A tu co się wyrabia? Tak, godzina szczytowa. Rybnik nie ogarnia, jak się jeździ. A ja was witam w ten, kurde, ciepły październik, końcówkę października. Jak to mówią, mamy babie lato, osiemnaście stopni w koniec października. Dzisiaj standardowo jeździmy dwie godzinki, zobaczymy, czy na paliwo uda nam się zarobić. Dawaj tunel, dawaj ten tunel. Tego to ja mogę słuchać. Bistro Janetę mamy. Pierwsza dyszka do zarobienia. Ja nie wiem, co z tymi pieniędzmi zrobię. Chyba sobie życie ułożę na nowo. O, już jadą po nas. Ja ostatnio rozkminiłem jedną rzecz, że na przykład jadąc pięćdziesiąt na godzinę, włączę, włącz, załączę tempomat i on po prostu sobie jedzie cichutko, jest bardzo fajnie, przyjemnie, nie? Czy ja się tutaj zmieszczę? Uwaga. Gotowe jest do odbioru. Jaka cisza mi normalnie w uszach piszczy. dwa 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 mnie interesuje. Dziękuję. Trochę ten chodnik jest wysoki, ale chyba powinniśmy zjechać bez problemu. O, dobra. Na supermoto to się człowiek nie przejmował, czy jest wysoko, czy nie jest wysoko, po prostu. Wjeżdżał i, i zjeżdżał z chodnika. O, jakieś mordeczki. Cebra chyba jest z przodu. Ja się normalnie czuję jak na wczesną wiosnę. Już takie, wiecie, siedemnaście osiemnaście stopni. Tu zagrodzimy komuś wyjazd, a jakby inaczej. W końcu jestem glowerem. Glovo. Dobry. I wszystko. No i dyszka zarobiona. Znowu Janeta, osiem złotych. Mi się osobiście wydaje, że Glovo tych stawek w ogóle nie podniosło. Te wszystkie es em esy, powiadomienia tylko były takie, wiecie, pic na wodę. Za niecały miesiąc wchodzi kanapka drwala, więc siłą rzeczy zarobki będą podniesione. Nie mogę się doczekać, bo przeskok będzie na pewno duży. Ciekawe, czy ktoś mnie tutaj łaskawie wpuści. A raczej to będzie... Dziękuję. Ostatnio miałem taką rozkminę, kiedy rozrusznik pójdzie. siedem pięć siedem, to zamówienie to większe. <laughs> Tutaj mamy jeszcze bliżej niż było, siedemset metrów. Jedź pani. Teraz to nie ma co się dziwić, jest piętnasta dwadzieścia, dużo ludzi kończy pracę, zamawiają obiady, normalne to jest. To nie będziemy już wjeżdżać, bo jest za głośno. To są właśnie minusy, powiedzmy, głośnych motocykli. Dobry. Wszystko. Również do widzenia. Tak by the way, w dwadzieścia minut zarobiliśmy osiemnaście złotych. No wy chyba sobie teraz robicie jaja ze mnie, że nie ma zamówień. Mamy dwie opcje. Albo zjeżdżamy na centrum, po prostu łapiemy jakieś zamówienie, albo gdzieś robimy sobie stopa i czekamy, aż wpadnie. Raczej wątpię, że nam wpadnie, dlatego wracam na te centrum. A zapowiadało się tak fajnie. O, dobra, wpadło nam, co, ale kebab nok. jedenaście czternaście. No muszę się wepchać przed autobus. A nie, tu jeszcze auto stoi. Kurde, to jest najlepsze, co może być, jeżeli przed autobusem jeszcze stoi jakieś auto. Jest jeszcze nadzieja, że z tej dniówki coś wyciągniemy. Za ile on będzie miał to gotowe? Za pięć minut. Cześć, Glovo.
Dzięki. Powiem wam, że jestem w lekkim szoku. Naprawdę fajnie, przyjemnie te zamówienia wydają. Ja też nie będę chwalił dnia przed zachodem słońca, bo dostaniemy jakiegoś Carrefoura czy coś i się skończy. Jakimiś dziwnymi drogami tam nawigacja mnie prowadzi. Nie wiem, gdzie ja jestem. Ja chyba wiem, gdzie jestem. Tu jest ten tunel. Kurde! Obiecałem, że przyjedziemy do niego. Też obiecałem, że tą naklejkę zdejmę i jej do, do dzisiaj nie zdjąłem. Poczekam sobie, aż ten rowerzysta przejedzie, bo mu uszy odpadną. Mamy tu niby pierwszeństwo, ale znając życie, ktoś dojedzie do nas. Uwaga! Gdzie teraz mam jechać? Co to jest w ogóle za droga jakaś? I tak dobrze, że Glovo się nie posuwa do czegoś takiego jak Uber, bo słuchajcie, jak jeździcie na Uber Eatsie, to potraficie zacząć na przykład w jednym mieście, a skończyć trzy miasta dalej, nie? Stąd to nie ma szans, że my dostaniemy zamówienie. O, rezerwa świeci nawet, zajebiście. Wszystko. Dzięki, do widzenia. Ty, dostałem zamówienie stąd. Ale czekajcie, bo to za śmieszne. trzynaście kilometrów za dwadzieścia złotych. To jest bardzo zła stawka. Będziemy znowu przejeżdżać pod tym tunelem. Odrobimy straty. Jak nas Glovo wywala na takie zadupie, no to faktycznie lepiej za jakąkolwiek kwotę przyjechać z zamówieniem, niż bym miał teraz wracać powiedzmy na centrum, nie wiem, z siedem kilometrów za darmo. Jeszcze raz. Jak będzie jeszcze w miarę pogoda, to zrobimy odcinek nocny, to zobaczycie, jakie marchewy polecą. Musimy koniecznie na tą stację pojechać. Szkoda tego motocykla, żeby go męczyć na tej rezerwie. Tutaj jest chyba cztery albo pięć litrów, to myślę takie siedemdziesiąt kilometrów bym przejechał na tej rezerwie, ale jak już kiedyś wam mówiłem, jak macie motocykle, samochody, unikajcie rezerwy. <laughs> Ale poleciał na gumie! Dobra, zamknij się, bo już jest gotowe. Jakoś szybko tu przyjechaliśmy. No, znaczy w sumie szybko, nie dziwię się dlaczego szybko. siedem siedem cztery. Dziękuję. I to jest zajebiste. Trzecie zamówienie w tym samym punkcie i trzeci raz na, na gotowo. McDonald's jeszcze mamy dodatkowo. Dodaj do przejazdu. Wodzisławska. A, to jest nowy McDonald's przecież otwarty. Podobno w tym maku są cyrki. Zobaczymy, jak ta tam sytuacja będzie wyglądała. Co to? Ej, to jest ten... Fake taxi. Aha, to w ogóle nie w tę stronę się do maka wjeżdża, nieźle. Bo ja stąd nigdy nie wyjadę. Gdzie tu jest wjazd? Się zaczyna. Zaczyna się lato, a, a zanim waka... Tak? Tak to było? I właśnie jeszcze pod makiem nie byłem z nowym wydechem. O, będzie trzeba porobić szumu. Tu jest jakieś miejsce, dobra. Ja tu byłem tylko raz i to jeszcze późno wieczorem, więc nie widziałem tego za dnia. To jest robota, nie? Można się rozsiąść, kurde, coś wspaniałego. Nawet jakbyś chciał, to się możesz tutaj zdrzemnąć.
Cześć. dwieście dziewięć Glovo. Klient czeka na zamówienie. Ja przyjechałem do Maka i teraz jadę do klienta, którego? Nie tego pierwszego, tylko jadę teraz do klienta z Maka, a klient, który zamówił obiad, nadal będzie czekał. Kumacie to. Tak wszyscy podejrzanie wolno jeżdżą. Czyżby suszyli na górce? Często. Jak nie pod kebabem, to tam koło Yamahy suszą. To dostarczymy, musimy na stację jechać, bo ja się obawiam, że w ogóle nie dojedziemy do klienta z tym obiadem. Jak dzisiaj wykręcimy osiem dych bez żadnych napiwków, mnie osobiście to satysfakcjonuje. Kto te numery tutaj zakładał? Znaczy wymyślał? Daj spokój. To w ogóle nie ma żadnego odniesienia. Dobra, to gdzieś tutaj będzie. czterdzieści osiem jest. Hop. Oj, spadł ten paragon. A reszta? Wszystko. Potwierdzamy dostawę. I do następnego klienta siedem kilometrów piętnaście minut. Ten obiad to nie wiem, czy będzie zdatny do spożycia. Co za głupie ruchy robią. Ile to benzyna? pięć sześćdziesiąt dwa? pięć pięćdziesiąt dziewięć. Jadę na moją, bo na Amiku jakoś mam złe wspomnienia. No ale jedź, jedź, na co ty czekasz? Będziemy robić piętnaście zawrotek, bo potem, potem stąd wyjechać też musimy się zawrócić. Dobra, tyle nam styknie. Poszło? Dziękuję, do widzenia. Taka pogoda jak dzisiaj mogła być naprawdę cały rok. Nie jest za ciepło, nie jest za zimno. Można jeździć i jeździć i nie czujesz tego zmęczenia. Teraz przynajmniej nikt mi nie powie, że jestem idiotą, że jeżdżę na zdrapkę. Tylko mam ubrania. Miło dla, moje, dla moich uszu. Teraz chyba mogliście usłyszeć, jak ten quick shifter działa, nie? Omoda. Ej, to jest ta omoda, co tą kierownicę wyrwali z całym tym, z całą kolumną, nie? Ja jestem tak spłakany na, na mordzie. Jakoś nie wiem, czemu tej szyby nie zamykam. W tych okularach też wyglądam jak... źle wyglądam. O, jadą kolejne mordeczki. To nie chyba, to są chyba te mordeczki, co wcześniej, nie? Zastanawiam się, czy nagrać odcinek na Wszystkich Świętych, nie? Co się będzie działo na drodze. Op, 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 op. I to jest chyba gdzieś na końcu. Jak mi się uda dojrzeć, która była godzina wcześniej, jak wyjeżdżaliśmy z, od tamtego klienta, to będziemy mieli teraz porównanie, ile czasu nam zajęło to. To na pewno musi być głośne, bo jak gasisz motocykl, słyszysz taki spokój w uszach. Sobie wyobraźcie, że jeszcze jest jeden model tego wydechu, G P trójka, która jeszcze głośniejsza jest. To aż by uszy odpadały. Ja jestem ciekawy, czy to jedzenie będzie w ogóle ciepłe, bo objechało ze mną pół rybnika. No już nie jest takie ciepłe, no. Tu sobie windę zablokuję. Wszystko. Również. Do widzenia. Ten obiad miał być od razu dostarczony, ale Glovo robi takie ruchy, nic na to nie poradzimy. I znowu jest to samo. O piętnastej dwadzieścia nie było zamówień, jest szesnasta dwadzieścia, też nie ma zamówień. Co tu jest grane? A dobrze, jesteśmy na Nowinach, to na centrum mamy rzut beretem, żeby podjechać, więc nie ma stresów. No gdzie ścinasz ten zakręt? No ale Kurwa, co wy robicie? Kebab im redutowy, no chyba sobie jaja robicie, że ja tam pojadę, absolutnie, absolutnie. Ty, no jak jedenaście kilometrów za czternaście ziko? Odrzucamy zamówienie. Pewnie się znajdzie jakiś śmiałek, co pojedzie za takie ściepy, nie? To jest już walenie kuriera w rogi. Takie, takie stawki, to... <laughs> Proszę, proszę. Dostałem pizzę Hut, ale zrobię ją tylko dlatego, że wjeżdżamy na garaż. I będzie larmo, dlatego tylko te zamówienie biorę. Ten co? <laughs> Tym to współczuję tutaj stać. No tak, jeden wpuści drugiego, zajebiście, no. Puszczę go za to, no jedź. Tu jest chyba jeszcze większe larmo niż w tych tunelach. A tym ludziom tutaj współczuję w tych kamienicach. Masz tu okno otwarte, nie? I ci jedzie łutu tu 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 tu. Ja pierd... Co tu się wyrabia? Teraz zobaczcie, jaka będzie cisza. Jeszcze tego tu brakowało. O, Pizza Hut zamknięta. Kurde, jakbym chciał mieć takie malutkie pudełeczko. Ej, mamy zapiekaron. To czyli takie będą malutkie pudełka. To nie będzie chyba pizza. Wszystko tak? Dzięki. A, dzięki. No i taką pizzę Hut to ja mogę odbierać. Ja już się martwiłem, że będę musiał plecak rozkładać. Głupi to ma zawsze szczęście. Teraz słuchajcie, co się będzie działo. No nie ma lipy, nie ma lipy. two thousand years later. Fajnie, że zrobili tutaj te krótkie szlabany. Wstawiam, że ktoś na motorze chciał przejechać, wywalił się i ogarnęli to krótsze. Na pasach nie wyprzedzamy, ale jedź, jedź, jedź! Muszę się dowiedzieć, gdzie ja mam jechać. A, już przejechałem to, zajebiście. Ty, bo gościu z drabiny jeszcze spadnie. <laughs> A, to gdzieś tam jest wcis- wciśnięty ten blok. No okej. Wiecie co? Mi będzie chyba szybciej ten motocykl po prostu przepchać, niż objeżdżanie tego trzeci raz. Bo to bez sensu jest. To są właśnie minusy głośnych motocykli, bo cichym to jeszcze jest szansa, że gdzieś tam się władujesz, nie? No i fajnie. Uwielbiam, jak klienci podają kod do domofonu. Strasznie to przyspiesza pracę. siedemdziesiąt jeden. I trzy dyszki oddaję. O. <laughs> Hop. Tu chyba jest tego paragonik. No teraz to był wycisk. Przepchać dwieściekilowy motocykl i jeszcze wycieczka na czwarte piętro. Jeżeli za tamtego maka faktycznie dostałem trzydzieści złotych, no to nam to uratuje dniówkę. Kur... Kur... Chciałem z dwójki ruszyć. Najgorsze uczucie motocyklisty na światłach. Tak więc od piętnastej do siedemnastej zarobiliśmy siedemdziesiąt cztery dwadzieścia sześć. Jestem zawiedziony. Chociaż ten wydech rekompensuje wszystko.